Hej, tu Monika. Witaj na kanale SlowLandYoga. Jest to nasz piąty już dzień z 30 dni z jogą na Nowy Rok. Takie nasze wspólne wyzwanie. Jeżeli jesteś tu ze mną od samego początku, ogromnie się cieszę, ale równie mocno cieszę się, jeżeli jesteś tutaj dzisiaj pierwszy raz. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. Do dzisiejszej praktyki być może przydadzą się kostki. Jeżeli masz kostki jogowe, super, trzymaj je gdzieś w pobliżu, ale nie martw się, jeżeli ich nie masz, bo do tego doskonale nadadzą się dwie grube książki, specjalnie przygotowałam. Słownik angielsko-polski, polsko-angielski, kto jeszcze dzisiaj używa takich słowników, nie wiem, ale ja takie mam. Prawdopodobnie też masz jakieś dwie grube książki, więc jeżeli nie masz kostek jogowych, na chwilkę sobie zatrzymaj to nagranie, skocz po takie dwie grube książki, być może dziś się przydadzą. Przechodzimy sobie do leżenia. Połóż się na macie, ale tym razem z ugiętymi kolanami, które skieruj sobie do boków. Połącz podeszwy stóp. Na chwileczkę zatrzymamy się na samym początku praktyki, jak zwykle. Postaraj się rozluźnić całe ciało. Poczuj, jak zarówno Twoje kolana opadają do dołu w kierunku maty. Poczuj, jak całe Twoje ciało ciężko na tę matę opada. Jest całkowicie rozluźnione. Połóż sobie jedną dłoń na brzuchu, drugą na klatce piersiowej. Przymknij sobie oczy i przez chwilkę skieruj całą swoją uwagę do siebie, do swojego oddechu. Przez moment uświadom sobie miejsce, w którym jesteś, ten moment, w którym aktualnie leżysz na macie. Zastanów się, jak się w tym momencie czujesz, z czym przychodzisz na matę, co chcesz z niej zabrać, być może coś na niej zostawić, co już ci nie służy. Cokolwiek to jest, nie oceniaj, tylko zauważ. Być może to będzie Twoja intencja na dzisiejszą praktykę, ale pamiętaj, że też wcale nie musisz mieć żadnej intencji, po prostu wystarczy, że chcesz się troszkę rozciągnąć, poruszać, fajnie zacząć dzień, być może go w ten sposób zakończyć.
Jeszcze jeden wdech i wydech. I powolutku otwórz sobie oczy, odłóż ręce na matę, kolana cały czas miej ugięte, przysuń sobie, to znaczy odłóż sobie już teraz stopy podeszwami na matę w leciutkim rozkroku, takim mniej więcej na szerokość bioder. I teraz będziemy sobie unosić tułów i przenosić za głowę ramiona do pozycji półmostu. Postaraj się unosić tułów w takiej kolejności, że najpierw będziesz podnosić biodra, później dolne plecy, środkowe, aż po łopatki i w tym samym czasie powolutku przenieś sobie za głowę ramiona. To robimy z wdechem, z wydechem, w takiej czy w odwrotnej kolejności opuszczamy tułów, plecy środkowe, dolne, biodra i ręce. I jeszcze sobie to robimy kilka razy. Wdech. Na chwileczkę się zatrzymujemy. Pracują nasze pośladki, angażują się i z wydechem wracamy do poprzedniej pozycji, czyli ręce na matę i tułów również. I jeszcze wdech. Zatrzymaj się na momencik w półmoście i z wydechem wrócimy na matę. Ostatni raz. Wdech. Zatrzymujemy się i z wydechem wróć powolutku na matę. Teraz mocniej ugnij kolana, przyciągnij je na chwileczkę do siebie. Obejmij ramionami. Możesz delikatnie się pokołysać na boki. Następnie skrzyżuj sobie kostki i takim zamaszystym ruchem przejdź do przodu, żeby usiąść w siadzie skrzyżnym. Możesz się troszeczkę wycofać. Wyprostuj się, unieś ręce do góry z wdechem, połącz dłonie z wydechem, opuść je połączone do klatki piersiowej. I jeszcze raz, szeroki ruch zamaszysty, zagarnij powietrze do góry, połącz dłonie z wydechem je opuść. I za trzecim razem też podnieś ręce do góry, ale już ich nie łącz. Zostaw je troszeczkę szerzej, wspinając się do sufitu z wydechem opuść barki, ściągnij łopatki, jeszcze wdech I z wydechem połącz dłonie w koszyczek, zapleć koszyczek i z kolejnym wdechem przepleć koszyczek do góry. Poprzeciągaj się z wdechem i z wydechem odłóż sobie dłonie z tyłu na szyję czy na dolną część głowy, na potylicę. Z kolejnym wdechem otwórz się troszeczkę mocniej, popatrz w sufit i z wydechem skieruj do przodu łokcie, zaokrąglając plecy i pochylając się w przód. Jeszcze raz to zrobimy, czyli wdech, otwieramy się i z wydechem okrągłe plecy, głowa i łokcie w dół. I jeszcze raz na wdechu się wyprostuj, wyciągnij ręce, przeciągnij się tak jak przed chwilą i powolutku z wydechem opuść ramiona w dół. Dobrze, teraz przejdź dłońmi do przodu, przenieś kolana na matę i wycofaj je sobie tak, by się znaleźć na środku maty w pozycji klęku podpartego. I tu zaczniemy sobie od trzech powtórzeń krowiego i kociego grzbietu, czyli prawie tak jak zawsze. Wdech. Podnieś kość ogonową i głowę, opuszczając brzuch. I z wydechem koci grzbiet, czyli odwrotnie. Drugi raz to samo. Wdech, wydech. Odepchnij się od maty jeszcze na końcu, kiedy już jesteś w pełnej pozycji kociego grzbietu. I ostatni raz powtórka. Wdech i wydech. Dobrze, wracamy do neutralnych pleców. Delikatnie się porozluźniaj, a następnie podwiń palce stóp, unieś lekko kolana nad matę z wdechem, a z wydechem przejdź do pierwszego psa z głową w dole. I chwileczkę sobie pouginaj nogi naprzemiennie, poopuszczaj pięty, też raz jedną, raz drugą.
Głębokie wdechy, długie wydechy, rozluźnij szyję. I teraz jeszcze zatrzymajmy się w psie z głową w dole. Z kolejnym wdechem unieś obie pięty wysoko do góry i z wydechem przenieś je na lewą stronę i opuść do dołu. Z wdechem unieś je do góry, przejdź do centrum i na prawą stronę i tam je z wydechem opuść. I znów do góry pięty i powolutku przejdź do swojej wersji psa z głową w dole, czyli albo ugnij kolana, zatrzymaj pięty nad matą, albo opuść pięty i wyprostuj kolana. Pamiętaj, że obie wersje są prawidłowe. Ważne, żeby były wyprostowane plecy, wydłużony kręgosłup, rozluźniona szyja. Jeszcze oddech. I teraz z kolejnym wdechem podnieś prawą nogę do góry. Następnie ugnij ją w kolanie, kolano przyciągnij jak najbliżej do klatki piersiowej, wyjdź sobie lewą stopą na palce i przyciągaj, jednocześnie przenosząc w przód prawą nogę, jeszcze przyciągaj, jeszcze przyciągaj i postaraj się ją odłożyć między dłonie. Pamiętaj, że jeżeli gdzieś wcześniej wyląduje, weź ją sobie w ręce i przenieś do przodu. Dobrze? I teraz powolutku opuszczamy sobie lewe kolano i lewą stopę. I być może teraz będą nam potrzebne kostki lub książki, ponieważ będziemy teraz wykonywać pozycję pół szpagatu. Pamiętaj, że kostki mają trzy różne wysokości. Dopasuj tę wysokość do siebie. Zaraz, zaraz powiem, o co chodzi. Zaczynamy powolutku prostować prawą nogę, przenosząc biodra w tył i staramy się, by plecy nasze były proste. Dlatego, jeżeli czujesz, że zostawienie dłoni na macie powoduje, że Twoje plecy są zaokrąglone, to wtedy lepiej wziąć kostki, na nich oprzeć dłonie, wyprostować ramiona i wyprostować tym samym plecy. Inną możliwością jest ułożenie dłoni na łydce. Wtedy w ogóle nie potrzebujemy kostek, ale na pewno pozycja będzie dużo bardziej stabilna, jeżeli użyjemy tych kostek. Natomiast jeżeli czujesz, że tego nie potrzebujesz, że zostawiając dłonie na macie Twoje plecy wciąż są proste, to wtedy nie korzystaj z ich pomocy. Postaraj się unieść do góry stopę, tak żeby palce były skierowane do góry, pięta oczywiście zostaje na macie. Jeszcze raz upewnij się, że plecy są wyprostowane. Zrób sobie jeden oddech.
Robimy jeszcze wdech. I z wydechem przenosimy się z powrotem do przodu. Tu oczywiście, jeżeli mamy kostki, to też sobie je przesuwamy. A później znów przenosimy się do tyłu. I znów przenieś sobie bliżej kostki, wyprostuj się. Dobrze, jeszcze wdech. Staraj się mieć otwartą klatkę piersiową, ściągnięte łopatki. I z wydechem teraz samą stopę opuść do przodu, całkiem do maty. I znów ją unieś do góry. I tak jeszcze dwa razy. Stopa w przód i do góry. I jeszcze wydech. I wdech do góry. Super. Możemy już odłożyć kostki, jeżeli były w ogóle potrzebne. I powolutku wrócimy sobie do przodu, przenosząc ręce z powrotem tak, by były po obu stronach naszej stopy. I powolutku teraz jeszcze zrobimy sobie podwinięcie lewej stopy. Unieś lewe kolano, zostaw lewą dłoń na macie i otwórz prawą rękę do góry. Postaraj się zostać w tej pozycji, zrób sobie jeszcze wdech. I spróbuj teraz przenieść prawą rękę jeszcze bardziej za siebie. Delikatnie możesz odwrócić stopy, odłóż tylną stopę na zewnętrzną krawędź, popatrz do tyłu, a następnie wróć do przodu. Dobrze. Wracamy do psa z głową w dole, czyli wycofujemy sobie prawą nogę i robimy kolejny głęboki wdech w psie z głową w dole i długi wydech. Powtórzymy całość na drugą stronę, czyli lewa noga do góry, wdech. Następnie ugięte kolano przyciągamy do klatki piersiowej, prawą stopą wychodzimy na palce, przenosimy lewą nogę w przód i staramy się przenieść stopę między dłonie. Super. Odkładamy teraz prawe kolano i stopę. I znów, jeżeli potrzebujesz kostek, to sobie je połóż po obu stronach, a jeżeli nie, to zacznij bez użycia kostek wycofywać biodra, prostować lewą nogę i unosić lewą stopę do góry.
Na kolejnym wdechu przechodzimy znów do przodu. Biodra w przód. Rozciągnij je sobie i z wydechem znów do tyłu, do pozycji pół szpagatu. Zrób kolejny wdech i z wydechem stopa jak najbardziej w przód, spróbuj ją przykleić do maty, a następnie do góry. I tak jeszcze dwa razy. Do dołu, wydech i wdech do góry. Wydech. I ostatni raz podnosimy stopę w górę, a następnie wracamy sobie tułowiem i rękami do przodu. Teraz podwiń prawą stopę, unieś prawe kolano, zostaw prawą rękę mocną, prostą na macie, a lewe ramię unieś do góry. Popatrz sobie w bok lub do góry i znów zdecyduj, czy chcesz tu zostać, czy chcesz jeszcze bardziej sięgnąć do tyłu swoją lewą ręką, odkładając prawą stopę na zewnętrzną krawędź. A następnie wszyscy wracamy lewą ręką do przodu. Dobrze. I teraz powrót do psa z głową w dole. Zrób znów jeden oddech. Następnie popatrz w przód, przejdź do przodu stopami do głębokiego skłonu. Zrób półskłon. Wydłuż i wyprostuj plecy. Pamiętaj, że dłonie możesz przenieść na łydki i z wydechem znów zrób skłon. Z kolejnym wdechem unieś się do góry z rękoma w górze i z wydechem opuść sobie dłonie. Zrób kolejny wdech i z wydechem opuść ręce w dół. Dobrze, zrób lewą nogą krok do tyłu. Znów staniemy w pozycji szerokiego rozkroku. Połóż dłonie na biodrach, skieruj je do tyłu, tak żeby przybliżyć do siebie kciuki, żeby przybliżyć łokcie, otworzyć klatkę piersiową. Zrób wdech i powolutku z wydechem, z prostymi plecami pochyl się do przodu. Pochylaj się, pochylaj się, aż poczujesz, że wystarczy. Przenieś teraz dłonie na matę. Jeszcze się wyprostuj, zrób wdech. I z wydechem ugnij kolana, przysuń stopy na szerokość bioder, zejdź sobie do malasany, żeby jeszcze na chwilkę otworzyć biodra.
Zrób dwa oddechy, pamiętając, że kostki, które gdzieś są pod ręką, czy te grube książki można położyć pod piętami, jeżeli te pięty nie chcą całkiem opuścić się na matę. Dobrze, kolejny, jeszcze jeden wdech i z wydechem opuść sobie biodra. Przenieś teraz nogi na matę, powolutku, trzymając się za kolana albo z wyprostowanymi ramionami połóż się na matę. Ułóż się wygodnie. Wyprostuj sobie nogi. Możesz tu się zawsze jeszcze, pamiętaj, przyciągnąć, zanim pozostaniesz chwilkę w bezruchu. Śawasana. Wyrównaj oddech, rozluźnij ciało. I pamiętaj, że zawsze możesz zatrzymać nagranie i zostać sobie w relaksie tak długo, jak chcesz i jak potrzebujesz. I jak możesz. I jak zakończysz swój relaks, ugnij sobie nogi w kolanach. Na chwilkę znów możesz je przyciągnąć. I pamiętaj, żeby zawsze na chwilę przełożyć ciało na bok i dopiero wstać. Jeszcze głęboki wdech i jeszcze jeden spokojny, długi wydech podczas naszej praktyki, która już się teraz kończy. Ja Ci pięknie dziękuję za kolejny wspólny czas na macie i do zobaczenia na, mam nadzieję, jutrzejszym spotkaniu kolejnym z jogą w ramach wyzwania 30 dni z jogą na Nowy Rok. Piękne dzięki. Namaste.